Nie było jeszcze Gordona i tych innych, był Gary Tonon. I on pokazywał, tylko się to nie nazywało wysoki nadgarstek, high wrist, tylko to było bardziej może takie high elbow. Połóż się proszę na plecy. Na pewno nie raz byliście w krucyfiksie. Udało mi się złapać krucyfiksa. Przetestujcie sobie, jak wam jest lepiej. Czy z tą, czy z tą nogą, która blokuje, czy lepiej wam z tą. Wydaje mi się, że do gilotyny ta będzie lepsza. I co zrobił Gary Tonon? Macie krucyfiks. Dolna noga jest wolna. Hop. Przepinacie sobie. Musicie kontrolować śródręcze. Tu, żebyście nie chwycili mnie za nadgarstek, no bo to jest sekunda pięć zerwane. Zawsze śródręcze. Jakbyście chcieli te pierwsze U F C, pamiętacie tego Gary'ego Goodricha? Co zmasakrował? Chcecie uderzyć łokciem, otworzyć mu brodę i złapcie się za dwójkę. Tylko tyle. Zauważcie, że jest niewielka droga, żeby zrobić wysoki nadgarstek. Że ta ręka zaraz przeskoczy. Gordon wstawał. Hop. Bo on wykańczał to wysokim łokciem. Bum.
Ale chwyt był bardzo wysoki.
Bum. A wy zróbcie power. Jeszcze raz. Na spokojnie. Robiłem szybko. Jesteście tutaj. Ja wam na... kiedyś jeszcze robiłem na drugie zblokowanie, ale teraz mam coś sobie z kolanem. Zrobiłem krzywdę, nie przyklęknę dobrze na nie. Więc zrobimy na Gary'ego. Jesteście tutaj, macie krucyfiks. Chwyćcie go za paluchy, żeby nie mógł, nie mógł wyrwać ręki. Gary Goodridge, pierwszy U F C. Tylko nie uderzcie, bo będzie dyskwa. Słyszałeś, Leonidas? Jesteście tutaj, dokręcacie i wchodzi pod waszą dwójkę krawiecki. Jak to zrobicie, puszczacie i wstajecie. Widzicie? Jaka jest pozycja? I domykacie go. I wysoki nadgarstek. Mam prowadzić go do powrotu, czy się wyspałeś? Nie, wyspałem. <laughs> Raz, dwa, trzy.